Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na powtórzenie i utrwalenie sylab ja, je, jo. A więc dzisiejsza lekcja to nauka czytania metodą sylabową z powtórzeniem sylab, które żeśmy wcześniej poznali. Ze szczególnym uwzględnieniem oczywiście sylaby ja, je i jo. A więc usiądźcie wygodnie, rozpoczynamy dzisiejszą lekcję. Oto sylaba ja. Ja. To sylaba je. Je. A to sylaba jo. Jo. Odczytajmy teraz wszystkie sylaby. Zaczynamy od góry. Sylaby zapisane czarnym kolorem. Start. Ja, je, jo. Teraz przeczytajmy sylaby zapisane pod spodem na biało. Zauważcie, że są one zapisane wielką literą. Czytamy. Ja, je, jo. Teraz przeczytajmy sylaby zapisane kolorem niebieskim. Start. Ja, ja, je, je, jo, jo. A teraz przeczytajmy na dole sylaby, które zostały zapisane kolorem żółtym. Zaczynamy. Ja, B, zo, gi, je, jo, ja, je, bi, zo. Mam nadzieję, że odczytywanie sylab nie sprawiło Wam żadnych problemów, dlatego poproszę Was o like i ćwiczmy dalej. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i łączenia ich w wyrazy. Zaczynamy. Ja, jo, jajo. Ja, ma, jama. Ja, da, jada. Ja, ka, jaka. Ja, wa, jawa. Fa, ja, faja. I kolejne wyrazy. Da, je, daje. Pi, je, pije. Ja, ga, jaga. Jo, la, jola. Ma, ja, Maja. Ka, ja, Kaja. Ćwiczmy dalej. Moje, moje. Jego, jego. Oboje, oboje. Aleja, aleja. Podaje, podaje. Jagoda, jagoda.
Prawda, że łatwe wyrazy? Pamiętajcie o lajku. Trenujemy dalej. Pora na rebusy. Pierwszy rebus. Do wyrazu fale mam dodać sylabę ja, ale zauważcie, w wyrazie fale została przekreślona sylaba le. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz fa-ja, faja, czyli wielka fajka. I kolejny rebus. Tym razem do wyrazu piła mam dodać sylabę je, ale zwróćcie uwagę, w wyrazie piła została przekreślona sylaba ła. Co będzie rozwiązaniem rebusu? Rozwiązaniem rebusu będzie wyraz pije, pije. A teraz zapraszam Was do odczytywania zdań. Pierwsze zdanie zapisane u góry kolorem różowym brzmi: Maja je kiwi. Drugie zdanie zapisane na żółto. Jola pije soki. Trzecie zdanie zapisane kolorem niebieskim. Kaja jada jaja. I ostatnie zdanie zapisane na biało brzmi: Moja mama podaje Kai jajo. Proponuję, żebyśmy raz jeszcze przeczytali wszystkie zdania, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. Maja je kiwi. Jola pije soki. Kaja jada jaja. Moja mama podaje Kai jajo. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening przebiegł Wam rewelacyjnie. Oczywiście nie mieliście z nim żadnego problemu, dlatego pamiętajcie o lajku. A ja, żegnając się z Wami, życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na spotkanie z kolejnymi sylabami i kolejnymi treningami czytania metodą sylabową. Buziaki, cześć!